Dzisiejsze pytanie jest, czy wymowa po angielsku jest ważna i czy Amerykanie zwracają uwagę na to, jak ludzie, którzy nie są native'ami, mówią po angielsku albo wymawiają słowa po angielsku. I czy ogólnie musisz mówić perfekcyjnie, żeby mówić po angielsku, albo żeby Amerykanie cię zrozumieli. Bo z tego, co zauważyłem, to mi się wydaje, że Polacy są bardziej krytyczni, jak inni Polacy mówią po angielsku, niż Amerykanie i prawdopodobnie inni nativi. Nie mam pojęcia, jak Brytyjczycy o tym myślą, albo ludzie z Australii i tak dalej. To powiem tylko z mojego doświadczenia i z tego, co widzę w Stanach. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
To zacznę od tego, że w Stanach jest mnóstwo ludzi, którzy się nie urodzili w Stanach. Niektórzy z tych ludzi są obywatelami Stanów, a niektórzy nie są. Niektórzy tam są legalnie i niektórzy nie są. I też masz całą wyspę, to znaczy Puerto Rico. Ci ludzie są część Stanów, oni mają amerykańskie paszporty, oni są obywatelami Stanów i ci ludzie, ich pierwszy język jest hiszpański. I praktycznie wszędzie w Stanach znajdziesz ludzi, którzy mówią po angielsku z jakimś akcentem. I nie mówię tutaj o native'ach, bo też native'i mają różne akcenty, zależy, gdzie mieszka w Stanach. Mówię tutaj o ludziach, którzy się nie urodzili w Stanach, ale teraz tam mieszkają. Też tutaj szybko chcę powiedzieć, że nie wiem, jaki masz poziom, ale uważam, że każdy, kto to ogląda, to prawdopodobnie chce poprawić swój angielski i może nie wie, gdzie zacząć. To zawsze wszystkim mówię, że hej, rób coś, rób coś, co ci się podoba, żeby poprawić swój angielski, żeby się uczyć. I też jak nie wiesz, gdzie zacząć, albo to, co robisz, nie działa, to polecam, żebyś wypróbował nasze kursy. Bo mamy kursy nie tylko z angielskiego, ale z różnych języków. I z każdym kursem masz 30 dni, żeby wypróbować ten kurs i żeby zobaczyć, czy on ci odpowiada. Jak nie, to oddamy ci wszystkie pieniądze. To sprawdź na dole w opisie, tam jest link i z każdym kursem będziesz miał dostęp do naszej platformy przez 5 lat i ta platforma ciągle rośnie, ciągle się rozwija i tam będziesz miał dostęp do mnóstwo ćwiczeń, tam są różne filmiki po angielsku, podcasty językowe, kolorowe mapy myśli. Też mamy naszą własną aplikację językową i wiele, wiele więcej. To nie czekaj, zapisz się na nasze kursy, dołącz się i zacznij się uczyć z nami już dzisiaj. Wiem, że na pewno już zastanawiasz się przez długi czas, hej, co mam zrobić, chcę poprawić swój angielski, to czemu nie zrobić to z nami? To wiem, że jak oglądasz dzisiejszy odcinek, to może się martwisz, twoim akcentem, może się martwisz swoją gramatyką, może się martwisz swoją wymową i chcę ci powiedzieć, że to nie jest coś, co powinno ci przeszkadzać. Oczywiście twój cel powinien być, żeby poprawić swoją wymowę i swój akcent. I jak mówię akcent tutaj, to raczej mi chodzi o tym, jak akcentujesz słowa. Bo wiadomo, jak angielski nie jest twoim pierwszym językiem, to zawsze będziesz mówić inaczej. Ale jak mówię o akcencie, to mówię o tym, jak akcentujesz słowa i zdania. I przede wszystkim wymowa. To jest bardzo ważne. Ale też chcę, żebyś wiedział, że my jesteśmy do tego przyzwyczajeni. I bardzo często Amerykanie codziennie rozmawiają z ludźmi, którzy mówią z jakimś innym akcentem. Ale to też zależy, gdzie mieszkasz. Bo jak mieszkasz w miejscu, gdzie jest dużo, powiedzmy, Kubańczyków, tak jak w Miami, to prawdopodobnie będziesz przyzwyczajony do tego, jak oni mówią po angielsku. Jak mieszkasz gdzieś, gdzie jest dużo ludzi z Rosji i rozmawiasz z nimi często, to będziesz przyzwyczajony do tego, jak oni mówią. I jak mieszkasz gdzieś, gdzie jest dużo Chińczyków, to będziesz przyzwyczajony do tego, jak oni mówią po angielsku. Ale oczywiście, jak poznasz kogoś, kto nigdy nie poznał Polaków i zaczniesz mówić po angielsku, to jest możliwe, że przez chwilę oni będą myśleć, huh? Czy oni mówią po angielsku? Coś tutaj dzieje. I to jest normalne i naturalne. Na przykład 10 lat temu, jak przyleciałem do Polski, nie było mnie w Polsce przez wiele lat i rzadko używałem swój polski, to jak przyleciałem do Polski i chodziłem do restauracji albo do Żabki, to były jeszcze te czasy, że większość ludzi w Żabce albo w restauracjach byli Polakami. I zacząłem z nim mówić po polsku, to czasami oni zaczęli odpowiadać po angielsku. I wtedy musiałem im powiedzieć, przepraszam, ale ja mówię po polsku do pana. I myślę, że oni nawet nie wiedzieli, że mówiłem po polsku, przez to, że mój polski brzmiał tak zupełnie inaczej niż tego, co byli przyzwyczajeni. To wtedy mówili tak, o, przepraszam. To oczywiście takie coś może się zdarzać. Tylko różnica jest taka, że oni nie mogą zmienić na inny język. Bo jak zaczniesz mówić po angielsku w Stanach, to co? Oni zaczną mówić w którym języku? Po łacińsku? Nie, oni nie mają wyboru. Oni muszą w jakiś sposób się z tobą dogadać. I myślę, że często ludzie są do tego przyzwyczajeni. Nie każdy. To czy może się zdarzyć, że ktoś cię nie będzie rozumiał? No, to jest możliwe. Ale też nie zapomnij, że większość czasu, jak będziesz mówił po angielsku, to to nie będzie w Stanach, to nie będzie w Anglii, to nie będzie w Australii. Prawdopodobnie. Nie wiem, gdzie ty mieszkasz albo gdzie podróżujesz, ale jak mieszkasz w Polsce, to prawdopodobnie większość czasu, jak będziesz mówił po angielsku, to będziesz mówił po angielsku w kraju, gdzie ludzie nie są native'ami z angielskiego. I nawet czytałem gdzieś, że chyba tak 96% albo 97% wszystkiego, jak to powiedzieć, tak wszystkiego angielskiego, nie, jak to powiedzieć, może inaczej. Tylko 3 albo 4% tego angielskiego, który jest używany na świecie, jest między jednym native'em i drugim native'em. I to znaczy, że 96 albo 7% wszystkiego angielskiego, którego jest używane na świecie, jest między albo native'em i kimś, kto nie jest native'em z angielskiego, albo dwóch ludzi, którzy nie są native'ami z angielskiego. To ciekawe, jak to się porównuje z polskim językiem, bo mi się wydaje, że 90% albo więcej polskiego, które jest używane, jest między Polakami. To ja mogę zrozumieć, czemu może myślicie, że o, wiesz, ja mówię tak źle, ja mówię inaczej, ja mówię z akcentem, ja mówię niegramatycznie, przez to, że przez długi czas, nie? Teraz się zmieniło. Teraz coraz częściej widzę, że ludzie mówią po polsku i nie są native'ami z polskiego. Ale z 15 lat temu, 20 lat temu, w tamtych czasach chyba wszyscy, którzy mówili po polsku, byli Polakami. I też komuniści w Polsce chcieli się pozbyć wszystkich akcentów, dialektów i języków w Polsce, żeby wszyscy mówili tak samo. I myślę, że może im trochę się udało, bo jak patrzę na to, jak Polacy wszędzie w Polsce mówią i porównamy to na przykład do Anglii, to jest olbrzymia różnica. W Anglii każde miasto ma zupełnie inny akcent. To nie mówię, że w Polsce nie ma akcentów i tak dalej, ale jest chyba ich dużo mniej niż kiedyś było. To myślę, że przez to, że nie macie albo może nie mieliście kontaktu z ludźmi, którzy mówili inaczej po polsku, albo mieli jakiś akcent regionalny, albo że byli z innego kraju, to przez to, jak patrzycie na języki, jest może trochę inne niż jak my patrzymy na języki. I domyślam się, że jakby polski się stał międzynarodowym językiem, to byście byli bardziej otwarci na to, że ludzie mówią po polsku inaczej, że ludzie mają inną wymowę i że mają inny akcent i wymawiają słowa inaczej. I teraz to widzimy, nie? Bo jest bardzo dużo ludzi z Ukrainy i nie tylko. I Polacy tak są bardziej przyzwyczajeni do tego, jak oni mówią po polsku. I tak samo jest w Stanach. Jak ktoś pracuje z Polakami, to jest przyzwyczajony do tego, jak mówią po angielsku. I założę się, że część z was, którzy to oglądacie teraz, to pracujecie z Amerykanami albo z Brytyjczykami i tak dalej. I może na początku, jak zaczęło z nimi pracować, albo oni zaczęli pracować z Polakami, to może było im trudniej, żeby was rozumieć, ale potem się przyzwyczaili do waszych akcentów i do tego, jak wymawiacie słowa i teraz was rozumieją bez problemu. To moja rada jest ogólnie, jak rozmawiasz z kimś po angielsku, to mów wolno, bo uważam, że największy błąd, którego możesz popełnić, jest, żeby mówić szybko. Ja w przeszłości miałem różnych uczniów, którzy, no powiedzmy, dopiero zaczynali się uczyć angielskiego i ich wymowa no nie było najlepsza. Popełniali dużo błędów w wymowie, źle akcentowali słowa i zdania i tak dalej i mówili bardzo szybko. I wtedy było mi trudno ich zrozumieć. Ale ci, którzy mówią wolno, nawet jak mają powiedzmy niepoprawną wymowę, albo mają mocny akcent, albo źle akcentują słowa i tak dalej, to wtedy nadal ich rozumiałem, bo oni mówili dosyć wolno. I tak jak mówiłem wcześniej, mi się wydaje, że Polacy są bardzo krytyczni, jak inni Polacy mówią po polsku, jak inni Polacy mówią po angielsku i ogólnie chyba Polacy są dosyć krytyczni, szczególnie jak mówimy o językach. Ale jak mówisz po angielsku, to chyba to nie jest, żeby rozmawiać z Polakami. To jest, żeby się dogadać z innymi ludźmi, z native'ami albo z kimś, kto nie mówi po polsku. To nie chcę, żebyś się wstydził, żeby mówić po angielsku, ale też nie chcę, żebyś myślał, że możesz wymawiać słowa jakkolwiek chcesz. Bo niektóre słowa, jak będziesz wymawiał źle, to to jest bardzo możliwe, albo nawet prawdopodobne, że ludzie nie będą wiedzieć, co ty mówisz, albo będzie im trudno cię zrozumieć. To uważam, że musisz jednocześnie być ok z tym, jak mówisz teraz, żeby się czuł swobodnie mówić po angielsku i żebyś się starał i żeby się nie wstydził, żeby się czuł pewny siebie, ale jednocześnie poprawiał swój angielski. I wiem, że to może być trudne czasami, ale uważam, że to jest możliwe, żeby być pewny siebie, jak mówisz po angielsku i jednocześnie uczyć się, żeby poprawić swój angielski. To żeby to w jakiś sposób podsumować, może powiem tak, że tak, będziesz miał akcent i prawdopodobnie będziesz miał akcent przez twoje całe życie. Nawet jak się przeprowadzisz do Stanów, do Anglii i tak dalej i zaczniesz się uczyć angielskiego i będziesz używał angielski codziennie, to prawdopodobnie będziesz miał akcent i ludzie będą cię pytać, skąd jesteś. Oczywiście są wyjątki, są ludzie, którzy są bardzo dobrymi aktorami i oni potrafią może zmienić ich akcent, ale to jest bardzo, bardzo mało procent ludzi. Ale jak ty to oglądasz, to musisz po prostu wiedzieć, że prawdopodobnie będziesz miał akcent przez twoje całe życie i to jest okej. I prawdopodobnie będziesz miał polski akcent. Uuu, o nie! To jest to, co Polacy nie lubią najbardziej. Żeby mieć polski akcent. <gasps> To by pomyślał, że ktoś z Polski by miał polski akcent? Wow! Nie wiem dokładnie, co to ma znaczyć. Jak to znaczy, że wymawiasz słowa źle albo źle akcentujesz, to oczywiście możesz to poprawić. Możesz to zmienić, ale zawsze będziesz miał jakiś akcent. I nie możesz się tego bać, nie możesz się tego wstydzić. I najlepszy sposób, żeby pokonać to, jest, żeby po prostu zacząć mówić. Z czasem twój angielski się poprawi. I musisz wiedzieć, że ogólnie nativi są otwarci na to, szczególnie jak Ci nativi nie są w swoim kraju. Jak nativi podróżują i są w innym kraju i ktoś mówi po angielsku, nawet jak ma, o nie, polski akcent, to ich to nie obchodzi. Oni się po prostu cieszą, że ktoś mówi po angielsku. Ale też musisz wiedzieć, że czasami może ktoś cię nie zrozumie przez twoją wymowę, albo akcent, albo cokolwiek i będziesz musiał w jakiś inny sposób się dogadać i to też jest ok. To daj znać w komentarzach, czy to w jakiś sposób ci pomogło, bo wiem, że ogólnie ludzie się wstydzą mówić w drugim języku i to nie jest tylko polskie, nie? Ja znam dużo Amerykanów, którzy mieszkają w Polsce i się wstydzą mówić po polsku. To myślę, że to jest po prostu ludzkie. Myślę, że po prostu różnica jest taka, że Polacy się uczą języków przez ich całe życie i chyba każdy Polak potrafi coś powiedzieć po angielsku, ale Amerykanie ogólnie się nie uczą języków. To częściej ja widzę i słyszę, że Polacy się wstydzą mówić po angielsku, niż to, że słyszę, że Amerykanie się uczą innego języka i się wstydzi, bo oni rzadko się uczą jakiegoś języka. To daj znać w komentarzach, jak ty się czujesz swoim angielskim, jakie kompleksy masz, czy się martwisz, że ktoś ci nie zrozumie, czy ktoś cię wyśmieje, że ktoś powie, o, ale on ma polski akcent, bo na pewno zobaczysz w komentarzach, że nie jesteś sam i jest mnóstwo innych ludzi, którzy się czują tak jak ty i na pewno część z nich pokonali ten strach. I to jest mój cel dla ciebie, żebyś ty też pokonał ten strach i żebyś zaczął mówić po angielsku. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Sprawdź naszą stronę, link jest na dole w opisie. Zapisz się na nasze kursy i zacznij się uczyć z nami już dzisiaj. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.